The baseball uniform is really cute. Patrzcie, jak sobie wychowałam. Wynosi śmieci.
Hmm? I'm a, I'm a kind of guy that does all the domestic
Yes.
work.
True. Bardzo mu zależało, żeby to udowodnić. Także wysyłam go ze śmieciami i wynosi. Jest dobrze. Jedyne co, to potrafi pozapalać światła i wyjść. I potem rachunki. O takie. Co ja się z nim mam?
See?
You want spicy?
Hi.
Hi. I basically record you only on uh, in the car.
Because I'm a driver for you now. I'm the
Pas-
my my main job for you is now to drive you.
I'm passenger princess.
I also need some good treatment.
I, am I? You get the good treatment from me. You are living like a prince. True?
Prince, Prince. No, I don't know. ten A M We have never been out.
Yes. Dawno nie wychodziliśmy tak. We've never been out so early.
And I'm good. It's good to be out.
W końcu biało. Ja mam jeszcze zwolnienie na kolejne trzy dni. Dostałam więcej syropku. Pani mnie usłuchała, jest już ze mną lepiej. Zresztą słyszycie, że jest lepiej. Mieliśmy iść na jakiś fajny brunch, ale koniec końców nie jesteśmy w stanie nic wybrać, więc standardowo wybieramy to, co lubimy najbardziej, czyli kolejny dowód na to, jak życie u nas jest nudne. A teraz popatrzcie sobie na Dubaj. Jak coś zobaczycie może, a może nie. Się odbija szyba. Mamy palemki, słuchajcie. Dzisiaj w ogóle mega spokojna niedziela. Pusto na drogach, słuchajcie, zobaczycie. Samochodów nie ma, bo jest jeszcze wcześnie rano. Aż miło. Ale ja podejrzewam, że to przez to, że zaczyna się Ramadan za tydzień i już się powoli robi cichutko. Zobaczymy, ile to potrwa, bo niedziela to na razie niedziela, a nie dzień powszedni, ale lubię taki Dubaj, taki pusty. Do you like empty Dubai? You don't know what is empty Dubai because you didn't live here before, but
I lived here.
no, you didn't live here after pandemic.
I lived in Abu Dhabi during the pandemic.
Yeah, but, but Abu Dhabi is quiet anyway.
I got a fine because I was out after <coughs> ten p m in Abu Dhabi.
With who?
Wait, alone. Alone.
We were not together even. We didn't know each other, but I'm still jealous. <laughs> What?
ten A M, ten P M
I'm good. I'm asking with who? And we didn't even know each other.
ten p m I was outside
My friend was um was fired because of that.
and got a fine. Ah, because she was out?
Because she went to the shop when we were not allowed to go.
Really?
She got reported and she got fired, yes.
Because because their companies are trying to find the, all the excuses to fire at the time, to fire people at the time.
Yeah, true.
So, uh,
But uh, Dubai was so empty after this, during COVID. It was so amazing.
really?
And when the Ramadan started, it was like Abu Dhabi.
Ah, I, I when I wish I could go back there so that we, I can buy property or cryptocurrency or stock, but I lost my opportunity.
Me too. It is what it is.
Where is your Bitcoin?
My Bitcoin is really bad now.
You don't even have Bitcoin.
But I mean, coins.
Coin. I'm asking about your Bitcoin.
Bitcoin, I got zero.
Yeah.
I don't have it. I don't have it in my
Because you missed your chance in pandemic. That would be a good shot for my vlog.
My body's so sore.
Why?
Because I did a five hours baseball game and practice yesterday. I am so, my body is so sore. I need a massage later.
Okay.
Professional massage.
Go.
And then Kata woke me up so early today.
I woke you up?
Yeah.
But you offered to take me for to doctor.
Yes.
So don't complain now.
I'm just telling you, I'm not complaining.
Okay. It just
Kata uh, was coughing a lot yesterday. Couldn't sleep.
I told you.
And then I had to wear um, earplugs.
To jest nie fair, bo ja specjalnie poszłam na kanapę spać, żeby go nie budzić. Yy, I sam mnie zawołał, żebym wróciła, bo yy, on sobie włoży yy, earplugs. Więc yy, zatyczki do uszu sobie wsadził i powiedział, że będzie mógł spać, więc to jest nie fair teraz oskarżanie mnie, że nie mógł spać. Ale faktycznie dużo kaszle w nocy, więc no jest jak jest, no słuchajcie, no. Kocham tą kamerkę za jakość. Mimo że mam zdarty nos, bo już sobie makijaż dzisiaj zrobiłam wyjątkowo i nawet smarkałam pięćset razy, to wciąż wyglądam dobrze, także zasługa kamerki. Johnny!
Finally we are taking people to Madinat, where all the tourists are.
Sick.
Everywhere where tourists are.
Agatha is sick now. Not good.
Hmm. Ubraliśmy się dzisiaj w couple jeans. Couple jeans?
Couple days?
We're wearing couple jeans.
Couple days? Sure.
No, no bubu. Jak zwykle, jak turyści. Zabawa w turystów. <laughs> We're gonna play tourist again.
Oh, it's fun.
Let's play we are tourists.
My mom will buy this one. My mom is not interested in our person.
Then uh, I will wear it.
You were interested.
I will wear it then. Fine. Tu się wszystko się błyszczy. Zobaczcie, możecie sobie kupić nawet futro w Dubaju. Prawdopodobnie podejrzewam, że nie ma tu zasad odnośnie humanitarności, więc raczej jest to prawdziwe obleśne. Dobra, słuchajcie, idziemy szukać jakiejś knajpki. To musimy złapać... Musimy złapać jakąś łódeczkę, żeby się tam dostać, ale to nie takie proste. A tu same restauracje są w sumie. There's just restaurants here.
Yeah.
We need to find the, the boat. The boat, the boat stop. Okay, I think I know this more or less.
We can still have our coffee here, no?
No.
Oh, I think we next week.
Dobra, jak się skończyła nasza przygoda? Przygoda się skończyła tak, że zapłaciliśmy dwadzieścia dirham za parking. Znowu. E, I nie napiliśmy się nawet kawy, bo tu mieli tylko co? Mieli tu tylko ups, Starbucksa i Costę. E, a my chcieliśmy jakąś porządną, fajną kawę. <coughs> E, to też ym, Nic z tego nie wyszło. Przejście do kawiarni, które były takie marne w sumie są, <clears throat> były przez hotel, więc musielibyśmy wyjść stąd, przejść taki kawał drogi przez hotel, bo zamknęli jedno przejście. Nie wiem, to jest po prostu bez sensu. Właśnie dlatego, rozumiecie, ja nie lubię turystycznych pierdół w Dubaju, bo tu nic nie ma. Przeszliśmy od ściany do ściany między restauracjami i nie mogliśmy nigdzie przejść. Prawie się pokłóciliśmy przez to w dodatku. I wracamy do domu. To, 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 nie, to jest... To nie dla mnie, to nie dla mnie jest takie pokazywanie jakichś rzeczy. To, to... Ja się denerwuję. Ja nie lubię takich... Nie lubię takich sytuacji po prostu. To ja wam powiem. Przyszliśmy do knajpki z roślinkami.
I I'm very tired, sleep and sleepy now.
It's very tired. A ja mam cappuccinko i szocika z witaminowego i zaraz jeszcze skoczę tam i kupię jakąś roślinkę. Johnemu już zapowiedziałam, że kupię roślinkę. A Johnnego y, Forest idzie, Detox Forest. There you go. I thought you want the coffee. Good?
Not good? Not good? Just cucumber?
That was definitely good shot.
Not good or good? What is it?
Vitamin shot.
Ginger, yeah? The bread?
Empty.
I think this is okay.
Better with microphone.
Actually, this is really good. Wow.
With my shot.
Mm.
<laughs> Too heavy. Because of the magnet. You can remove the magnet.
Actually, her shot is really good. Good.
Can I buy one plant today?
Yes. Um,
You can, really?
we have a lot of plants home.
No, I don't have a lot of plants. I have two plants in the kitchen and one plant in the bedroom. One plant. I'll buy. But so short.
This is actually tastes really good.
Mm.
Wow.
It's such a nice cappuccino.
Wow.
It's turmeric and apple and lemon. Hot.
It's hot. No.
It's not that hot, too hot.
It's hot.
<laughs> No.
Oh, it's hot. Look at my skin. My skin now is almost peeled off from uh, baseball yesterday.
Show them. Show them.
You know? Look at this, all the uh, colors here, colors here, eh? And here.
You want me to hold it for you?
Compared, compared to yours, show, show them how clean.
You want me to hold this one for you?
Good.
Chcę kupić jedną roślinkę, ale one są bardzo drogie, więc muszę uważać z ceną, bo Johnny mnie nie wpuści i nie pozwoli mi kupić czegoś, co jest drogie. Musiałabym to robić niestety po kryjomu. A to bym chciała, ale dwieście pięćdziesiąt złotych. Chyba muszę pójść na Jest taka, słuchajcie, u nas w Dubaju jest taka, jak to się nazywa, taki targ jakby z roślinkami i tam są tańsze. O, to jest ładne, dziewięćdziesiąt. Kiedyś miałam, ale nie wiem, czy to się utrzyma teraz. A to jak się nazywa? Ficus Bengodri, bardzo ładny. Ficus elastica. osiemdziesiąt dziewięć. O, jakie to ładne. A ile ty kosztujesz? dwieście pięćdziesiąt, słuchajcie. O matko i córko. Mm, muszę znaleźć coś taniego. Paprotki nie wytrzymają u mnie. Ale też nie za tania, osiemdziesiąt. Johnny nie bardzo jest zainteresowany. pięćset, słuchajcie, co to za roślinka jest? Dobra, szukamy czegoś małego i taniego, co można zabrać ze sobą do domu. A to jest chyba ten storczyk, nie? Tak mi się wydaje. Za sto trzydzieści. Może takie małe. Słuchajcie, jak się o to dba? Bo co z tego, że ja wezmę, bo tanie i ładne, jak ja nie wiem, jak dbać o to. Aha, to ja ten mam. Darę mam. Zobaczcie, jakie paprotka śliczna. Dobra, nie chcę jeszcze takiego małego kwiatka, chcę trochę większego. Ale nie tak drogiego. Ale beznadzieja. Ja chyba nie wyjdę dzisiaj z kwiatkiem przy Johnnym. Ciężka sprawa, słuchajcie. Tak myślę, że może uda mi się namówić, że wezmę tego za osiemdziesiąt dziewięć. I found one plant that I want. A może tą Maryśkę? I want the plant there. Um, słuchajcie, idziemy spróbować. Because the plants are cleansing the air.
Not little amount. If you have a little amount, they're not gonna cleanse your air.
No.
Why?
It's okay, I will have a lot. Oh, look, maybe I can have Monstera, small one. And then she will grow bigger. I will ask.
Every this plant? I don't think so.
I will check deliciosa. It's deliciosa. Okay. Because her leaves are not yet developed that much. Słuchajcie, chyba biorę tą z tym nowym rozwijającym się listkiem.
I'm taking her. Okay? Can I take her?
Yes, yes.
Can we choose pot for her?
Yes.
Okay. Hold her.
No, we have a pot.
But I need another one.
We have another pot.
I don't. Is this one too, too low?
No, no, no.
Mam kwiatka! Dobra, kochani, monsterka przyszła do domu. Jako że jest nowym e, mieszkańcem, nie mam podstawki, bo jestem sierotą. E, ale chcę ją przerzucić do tej większej doniczki. Ale nie mam podstawki. A z drugiej strony to się nie zmieści. Chociaż z braku laku na chwilę obecną przeżyjemy. Dopóki nie kupię nowej doniczki i mam swoje ogrodnicze rękawiczki, słuchajcie. Stare, bo stare, ale tak to niestety było, że się zajarałam kupnem roślinki i żeby mi się Johnny nie rozmyślił, to nie złapałam nawet podstawki. Dobra, nieważne. Jest jak jest. Um, no, to przesypiemy tutaj trochę ziemi. W ogóle bardzo sucho ma ta monstera tu. Ja czytałam, że tak no, dosyć wilgotno lubi, ale no wiadomo, też nie można przelać, nie? Najgorzej, że się wzięłam za to, jak nie mam jeszcze odkurzacza, bo Johnny zamówił mi odkurzacz i będzie w środę dopiero. Więc jak tu się coś podzieje poza tymi workami na śmieci, no to będzie problem. Dobra. Monstera, słuchajcie, ona się w ogóle nawet nie trzyma już w tym. Więc nie wiem, jak ją delikatnie złapać, żeby jej tu krzywdy nie zrobić. Mega sucho. Chodź tu, mała, chodź. Nową doniczkę mam dla ciebie, nie utrudniaj mi tutaj. Nie jest to łatwa rzecz, powiem wam. Wyciągnąć kwiatka z doniczki i go przesadzić. Ona ma, czuje, że ma dużo tych, o, ma tych korzonków ciul i już się tam zagnieździła mega. No nie wyłazi, słuchajcie. Chodź tu. No bo pourywam jej tę gałęź. Masakra. I ona pewnie dozna zaraz szoku. Jej się to nie spodoba i zaraz się nie przyjmie. Ale mi dali tą doniczkę, naprawdę tutaj. A nie chcę ciąć doniczki, bo wykorzystam ją, słuchajcie, na ten, na bluszcza jeszcze. Ona się tam tak przyczepiła, słuchajcie.
Mamy ją. Chodź tu, chodź. Jest. Czy jej się tu spodoba teraz? Czy powie, że ją zmaltretowałam? Tu jest taki maleńki listeczek w ogóle. No ta pani nie należy do najłatwiejszych, powiem wam. Myślę, czy by jej nie dać jakiegoś podparcia, <clears throat> ale zobaczymy. Najpierw jej spsikamy, umyjemy listki. Nie będę jej jeszcze prysznica fundować, bo za dużo takich atrakcji dla niej. Fertilizerem wystarczy jej popsikać. Dzisiaj podlejemy ziemię i będziemy się modlić, żeby się przyjęła. Jeszcze spróbuję tu docisnąć, ale ona ma taki malutki, słuchajcie, listeczek z boku. I bym chciała, żeby go nie zakopywać, żeby on tu sobie wyłaził powoli. Ale to sprawia niestety, że ona tak niestabilnie stoi. Pokażę wam ten listeczek słodki. Ja go nie widziałam wcześniej, ale widzicie tutaj? Staram się go nie, przy-, nie przykryć. Ale muszę go jakoś... O! O właśnie tak, więc go odkryłam trochę. Mam nadzieję, że to jej wystarczy. Więc tutaj tak średnio jest mi ją <clears throat> no, przykryć, więc ona tak się trochę przechyla. Nie wiem, czy jej nie dam jakiejś podpórki. E, po prostu. Myślę, że tak będzie lepiej. Co dobrego w azjatyckim życiu to jest to, że mam pałeczki, które mogę użyć jako podpórki na chwilę obecną. Myślę, że to się dobrze nada. Przywiążmy ją na chwilę. Niech ona się tutaj zadomowi. Podlejemy. Ja już mam ziemię pod paznokciami. Dobra, więc na chwilę to będzie w tej doniczce pokrywce, ale tylko na chwilę, dopóki nie kupię nowej. A teraz musimy się zająć panem, którego wystawiłam na słońce i się biedny poparzył. I mnie nie lubi. Ten bluszczyk. Trzeba mu trochę tę brzydką ziemię usunąć. A może wsadzę tutaj, po tej monsterze. Patrzcie, jak mi puścił. Look at this. I jak ja pana mam wyjąć teraz? O. Trochę pana porwałam tu. Będzie co będzie. Z bluszczem to jest łatwo. Puści nowe. Mamy go.
Siadaj w większej. Dobra, tu stoi sobie monsterka na razie. Z tym malutkim, śmiesznym listkiem, którego muszę dbać i tutaj ochraniać. Mam nadzieję, że to coś da. No i zobaczymy, co to będzie z niej, no. Rozdzieliłam też swojego money planta, bo y, nieprzyjemnie mi się tak zaczął plątać na dole, więc uznałam, że muszę go rozszczepić i zrobić nowego. A tutaj mam pytanie, czy ktoś się orientuje, jak go przycinać, tego bluszczyka, bo ja widzę, że on ma tutaj takie nowe, jasne, wypuszczone li-, takie listki i, i gałązki nawet są jaśniutkie. No ale ja przeczytałam, że żeby jakby poprawić mu żywot, to warto go przycinać, tylko no na razie nie chcę go przycinać, no bo on przeszedł swoje, nie? Dopiero się tu wprowadził, więc wiadomo. E, nie wiem, czy to miejsce jest też dla niego dobre. On generalnie nie, nie lubi za dużo nasłonecznienia i ja tu też słońca nie mam i w dzień zazwyczaj to jest przymknięte. Więc ma takie bezpośrednie światło, słuchajcie. No ale chciałabym o niego jakoś zadbać i bardzo często gubi listki, więc nie wiem, czy on jest obrażony, bo no, jest po przejściach, tak jak to powiedziałam, e, czy po prostu e, coś mu dolega, czy no właśnie się obraził i mu coś dolega, bo to może być też taka sytuacja e, za to, że go tak macam na przykład. E, o, ale tak go chyba ładnie już teraz rozłożyłam i powinien się tutaj pnąć mi fajnie. Masz o tu sporo miejsca na szafkach. O. No i co? No nie wiem, no. Dajcie znać, jak to się dba o to. Jeszcze ma wilgotno, sprawdzałam. Także on podobno lubi, jak, <clears throat> jak się go tak za mocno nie podlewa też. No.